What the fuck, bitch, I'm молодой тупак. Oh my god, baby, на мне ботебат. Гуччи тап, тебе золото халат. Еду в ад, выдуваю, еду в ад.
Dobra, bierzemy, kto bierze, to bierze.
No ja, ja nie mam tego, ja nie mam co.
Oj chuj, zajebali wszystko, śmiecie.
No jak ja...
Золото халат. Еду в ад, выдуваю, еду в ад. Я тупак, bitch, I'm молодой легенда. Катится на сцену самый новый
Leżą wydał.
Ty, chłop mnie goni z knokiem, kurwa. Ty, bo ja tak patrzyłem na trzysta sześćdziesiąt, że mnie do tej fosy chyba chciał wrzucić spoceniec.
Папа отца, будто тигр зарыта. Я хозяин тела, сука, пригласил на чай. Эти хейтеры пишут, но я не
A nie chce mi się tu grać.
Ty, mamy typa na kuboidzie, chłopaki, z gildii chuj.
To nie wpuszczę go na Kuba, bo ja mam żel.
Руда bitch, are you данда, ран-дан-дан-данда. Со мной восток, называй это банда. На мне бандана, забрал твою даму. Ха-ха-ха. Она зовет меня странным.
Okay, right wrist flooded with them Audemars baguettes. Yeah. Fuck that bitch, send her home in a jet. Uh, A K forty-seven, make him do the chicken head. Uh, shot him in the stomach, but I hit him in the leg. Yeah, slit wrist, bitch. Uh, meet my stick. Uh, got a couple hollows, I'ma go knock off his lip. Yeah, he been off the H, he gon' shoot you in the face. Yeah, he been off the thirties for like twenty days. Oh, two million in jury. Uh, wrist like McFlurry. Ooh, I been selling white girl in the corner.
Daj, podanie.
O, co za chuj?
I been taking drugs from my grandma kitchen table. What? F and N put a hole in them like a bagel. Like, four in the morning, I'm serving crackheads. Brought a vector to the party, ooh, it's a code red. With this R P G, I'ma go blow up your moped. With this M P five, I'ma leave his ass a one leg. Like,
What the fuck, bitch, I'm молодой тупак. Oh my god, baby, на мне ботебат. Гуччи тап, тебе золото халат. Еду в ад, выдуваю, еду в ад.
Daj mi, daj mi.
What the fuck, bitch, I'm молодой тупак.
No.
Oh my god, baby, на мне ботебат. Гуччи тап, тебе золото халат. Еду в ад. What the fuck, bitch, I'm молодой тупак. Oh my god, baby, на мне ботебат. Гуччи тап, тебе золото халат. Еду в ад, выдуваю, еду в ад. What the fuck, bitch, I'm молодой тупак. Oh my god, baby, на мне ботебат. Гуччи тап, тебе золото халат. Еду
I tak wszyscy się wywalamy i tak. Dobra, biorę piątkę. To drzewka? Dobra, chodźcie na drzewka.
O, ale to była bonio perełka kasy, no nie?
O, konkretnie.
Nawet coś śmiecie, bo jeszcze perełki rzucacie.
Co jest, kurwa?
<laughs> Nie wiem.
Jak coś to na półpłytka się nie dorzucać.
Plecy, plecy, plecy.
Siema! O co frajerze, tutaj cię biegiem. Kurde, mięska nie mam, ale przypał. Idę stąd. Już mi się skończyło mięso, no nie.
Ej!
Fritować nie mogę, muszę mięso się Biegnę do ciebie.
Ajajaj, dobra, wygrywam już w każdej dziedzinie. Dwa kile i zero grandów.
Mięsa nie mam. Żartowałem, mam mięso!
Dwa kile, zero grandów.
Dobra.
A, zabiłem łatwo.
Ajajaj, mama umie.
Nie, wszedłem po drugiej stronie.
O, ja tak. A, no to ja mam półtora H P. W sumie, bo ja prędzej zginę nie od was, tylko od tego, że mam low H P od grandu.
With them that bitch, send her home in a jet. Uh, seven make 'em do the chicken head.
Ale śmiech.
Uh, shot 'em.